Jarosław Kaczyński zupełnie nie gryzł się w język. Wszystko tuż przed drugą turą wyborów. W czwartek, 29 maja odbyła się konferencja Prawa i Sprawiedliwości, w której udział wziął m.in. Jarosław Kaczyński. Prezes partii nie przebierał w słowach i wystosował mocny apel do Polaków tuż przed wyborami. Co powiedział? Kandydaci idą łeb w łeb. Wybory prezydenckie zbliżają się wielkimi krokami, a najnowsze sondaże wskazują, że wynik będzie bardzo bliski. Według najnowszego badania pracowni Pollster przeprowadzonego dla Super Expressu, Rafał Trzaskowski uzyskał 45,7% poparcia. Karol Nawrocki, kandydat wspierany przez Prawo i Sprawiedliwość, może liczyć na 43,61% głosów. Wygląda zatem na to, że wygrać może każdy z kandydatów, dlatego na 2 dni przed ogłoszeniem ciszy wyborczej sztaby Trzaskowskiego i Nawrockiego gorąco mobilizują Polaków. Jarosław Kaczyński apelował do Polaków. W czwartkowej konferencji Prawa i Sprawiedliwości wzięli udział najpopularniejsi politycy partii, wśród których znaleźli się m.in. Andrzej Śliwka, Mariusz Błaszczak i oczywiście Jarosław Kaczyński. W trakcie swojego wystąpienia prezes PiS wystosował do Polaków bardzo mocny apel. Wszystko tylko nie Trzaskowski. Jarosław Kaczyński przekonywał z mównicy, że celem PiS jest Polska normalna, która będzie mogła się rozwijać. Wskazał na sztandarowe inwestycje, takie jak CPK, czy przedsięwzięcia portowe. Warto jeszcze raz podsumować, o co chodzi w tych wyborach. Nasza perspektywa jest bardzo prosta. My chcemy Polski normalnej, mogącej się rozwijać, rozpoczął swój monolog Kaczyński. Prezes partii podkreślił, że sprzeciwia się wprowadzeniu paktu migracyjnego, Zielonego Ładu i euro. Chcemy, żeby Polska była krajem, który opiera się na swojej tradycji. Chcemy Polski, która ma swoje korzenie, wskazał. Nawiązał też do religii. Żadnego opiłowywania katolików, żadnej walki z krzyżami tutaj nie chcemy.
Uważamy, że to będzie coś, co będzie bardzo godziło w naszą tożsamość i w porządek aksjologiczny w Polsce, podkreślał szef ugrupowania. Kaczyński zaznaczył także, że ewentualne zwycięstwo wyborów przez Rafała Trzaskowskiego może przynieść negatywne konsekwencje. Dlatego mocny apel do wszystkich Polaków, żeby się zmobilizowali i żeby poszli głosować na Karola Nawrockiego, bo niebezpieczeństwo jest ogromne. Wszystko tylko nie Trzaskowski, a ponieważ jest druga runda, to wszystko oznacza po prostu Nawrockiego, mówił Jarosław Kaczyński. Do głosowania na Karola Nawrockiego zachęcał również Mariusz Błaszczak. Będzie zabiegał o polskie interesy, będzie zabiegał o bezpieczeństwo naszego kraju, będzie zabiegał o rozwój, będzie pilnował rządu koalicji 13 grudnia, rządu Donalda Tuska. Żeby na przykład rząd Donalda Tuska nie zabrał 13 i 14 emerytury, żeby nie zabrał programu 800+, żeby nie zniszczył tego dorobku, jaki pozostawił po sobie rząd Prawa i Sprawiedliwości. Dlatego zwracamy się do wszystkich wyborców, którzy negatywnie oceniają rząd koalicji 13 grudnia, żeby zagłosowali na Karola Nawrockiego, powiedział przewodniczący klubu parlamentarnego PiS.